Nigdy nie jadłem takiego śniadania, nigdy nie robiłem takiego cheat day'a. 182 kalorie na 3 gryzy. Trzybit, kiedyś mój top. Uwielbiałem. Niewinne 250 kalorii. Niech wejdzie w whisky. Kolejne 1700 kalorii zjedzone. W sumie 5200, jest godzina 10:50. Dwa posiłki za mną. Zbliżamy się do bariery 10 tysięcy, a jest godzina 14:30. A to tam malutka kanapeczka. Frytki nie smakują już tak samo dobrze. Dzień bez owsianki jest dniem straconym. Już nie jest taka dobra. Witam serdecznie na kanale 7Nutrition. Z tej strony Saiyan. Witam Was w niecodziennych okolicznościach i w nietypowym miejscu, bo znajdujemy się w McDonaldzie, a dziś nagrywamy Epic Cheat Day. Jestem w trakcie, w zasadzie to kończę okres masowy. Za chwilę przede mną 15 tygodni redukcji. Postanowiłem zakończyć ten okres z przytupem. Nie mówię, że będzie to 10 tysięcy kalorii challenge, ale ile kalorii uda się zjeść, zobaczymy w ciągu dnia. Zaczynamy od 5 McMuffinów, 3 McTostów, kawki i małego deseru. Mamy tu w sumie 3,5 tysiąca kalorii. Zaczynamy. Czas na małą zmianę smaku. Kinder Maxi do kawki. Czemu nie? 182 kalorie na 3 gryzy. Nigdy nie jadłem takiego śniadania, nigdy nie robiłem takiego cheat day'a. No naprawdę, nie wiem, czego się spodziewać, tak szczerze mówiąc. Nie jestem w formie, jeśli chodzi o jedzenie. No zobaczymy. No ale to też daje do myślenia, w jak, wiesz, teoretycznie niewinny sposób można dobić zapotrzebowanie na cały dzień, nie? 3,5 tysiąca kalorii ma to śniadanie. Właśnie kończę jeść pożywne śniadanko. Jedyne 150 gramów białka, 180 gramów tłuszczy, czyli moje zapotrzebowanie na 3 dni zjadłem w jednym posiłku i 300 gram węgli, czyli tyle, ile jadłem przez ostatnie 4 dni dziennie. I jeszcze deserek do kawki. Powiem Wam, że mam okazję dzisiaj popróbować nowych rzeczy, bo takie cudeńka to ja nawet nie wiem, jak smakują. Nigdy nie jadłem. Jak człowiek był młody, to albo go nie było stać, albo jeszcze takich rzeczy w ogóle nie robili. Nie wiem w sumie, dlaczego nie jadłem nigdy.
Bez szału, jak na Kinder. 3 bit, kiedyś mój top. Uwielbiałem. Niewinne 250 kalorii. Niech wejdzie w whisky. I 3,5 tysiąca zjedzone. Widzimy się przy kolejnym posiłku. Po śniadaniu wpadliśmy do sklepu po małą przekąskę. Lody Magnum, do tego chipsy na zagrychę. Nieco ponad 1700 kalorii. Godzina 10:30. Jedziemy. Najlepsze lody. Kto by pomyślał, że będę przegryzał Magnumy crunchipsami szakalaka o 10 rano.
O 10 rano.
Słuchajcie, ostatnie 4 dni jadłem mało tłuszczów, mało węglowodanów, tylko białko trzymałem na poziomie 350 gramów. Skręciłem 3 razy interwał, 3 razy cardio. Dziś na wadze 124,5 kg, także 5,5 kg mniej. Jestem ciekaw, <clears throat> ile będę ważył dziś wieczorem. Okaże się, że takiego cheat day'a nie robiłem nigdy w życiu.
A okaże się jutro, że będziesz ważył 2 kilo mniej.
Dałbym ci, ale mi się kalorie nie będą zgadzać. No możesz. Kolejne 1700 kalorii zjedzone. W sumie 5200, jest godzina 10:50. Dwa posiłki za mną. Widzimy się przy kolejnym. My jesteśmy już po dwóch posiłkach. Teraz w przerwie wpadliśmy do Kosty popracować. Tutaj wpada kawka ekstra 350 kalorii. Bardzo dobra. A ja powiem coś więcej na temat swoich przygotowań do startów tegorocznych. Tak jak wspomniałem na początku tego materiału, dzisiejszym epickim cheat dayem kończę okres masowy i przede mną 15 tygodni redukcji pod pierwszy start, który odbędzie się 10-11 czerwca w Sopocie. Następnie 2 tygodnie później, 25 czerwca Włochy i 2 tygodnie później 9 lipiec Portugalia. W tym roku w IFBB Pro zmieniły się nieco zasady i kwalifikacje na Olimpię otrzymuje tylko zawodnik, który zwycięża dane zawody.
Wiadomo, chciałoby się wygrać jak najszybciej, ale czy już w tym roku przyjdzie mi sfinalizować serię Road to Olympia i pojawić się na deskach największych zawodów na świecie? Czas pokaże. Tymczasem zabieramy się za pracę, a my widzimy się przy kolejnym posiłku. Byliśmy na kawce, popracowane, troszkę zgłodniałem, więc wpadliśmy do KFC i mamy tu Currito Grande, 4 twistery, 4 porcje frytek, skromne. Ile kalorii, moi drodzy? 3800. Ja się biorę za jedzenie. Zobaczymy, jak pójdzie. Jak będzie smaczne, to chyba domówię jeszcze. <laughs> 3800 kalorii, tam ponad 5,5 jest zjedzone. Zbliżamy się do bariery 10 tysięcy, a jest godzina 14:30. Currito Grande.
Co to jest sam placek z kurczakiem?
Z kurczakiem, z serem, z sosem. O. Generalnie teraz, w okresie masy, ten apetyt jest przyzwoity, trzeba przyznać. To znaczy, że metabolizm funkcjonuje prawidłowo, natomiast nie jestem w swojej najlepszej formie, jeśli chodzi o kwestię jedzenia. A w najlepszej formie jesteś paradoksalnie po zawodach. Dlaczego tak jest? W naszym organizmie są takie dwa magiczne hormony. Grelina, która wysyła sygnał do mózgu o informacji, że chce mi się jeść. Leptyna z kolei jest hormonem, który wysyła informację do mózgu: ok, było smaczne, ale jestem już najedzony. Wyobraźcie sobie, że po wielu tygodniach okresu redukcyjnego i przy skrajnie niskim poziomie tkanki tłuszczowej dochodzi do zaburzenia pracy tych hormonów i znajdujemy się w sytuacji, w której cały czas odczuwamy głód, a nie dochodzimy do momentu, w którym jesteśmy nasyceni. W związku z czym można po zawodach zjadać ogromne ilości kalorii i w zasadzie wtedy trzeba wykazać się silną wolą i w odpowiednim momencie powiedzieć sobie stop, bo możemy przybrać nawet 12-15 kg w ciągu tygodnia. Wydaje Wam się to niedorzeczne? Tak jest, wierzcie mi na słowo. No smakuje najgorzej.
No, a to jak się robiło kiedyś za dzieciaka? Szło się do KFC i to ja tak robiłam.
Ja nie. Robiłeś kiedyś wszystkie napoje, miksowałeś? Ja też nie.
No więc dziwni jesteście.
Nie.
My chodziliśmy za dzieciaka do KFC i się wszystkie napoje, Pepsi, Mirinda, wszystko się mieszało. To było najlepsze. Tak wszyscy robili, którzy mieszkali na Rubinkowie.
No właśnie. Rubinkowo nie wychodzi z człowieka.
Jedyne co mieszałem, to nie wiem, whisky z kolą.
Whisky z kolą masz.
Jakoś wchodzi to jedzonko, powiem wam szczerze, że obawiałem się nieco, myślałem, że będzie dużo gorzej. A tu okazuje się, że zjedzenie takich 10 tysięcy nie jest niczym nadzwyczajnym. Zawsze wiedziałem, że mam spust. I tak jak mówię, nie jestem teraz w formie najlepszej, jeśli chodzi o kwestię jedzenia, ale jak widać, nie jest też tak źle. Został jeszcze jeden twister i dwie porcje frytek. Frytki nie smakują już tak samo dobrze. Pewnie też po części dlatego, że są zimne. I pewnie dlatego, że zjadłem już ponad 8000 kalorii, a jest godzina 14:30. No, ale zrobię to.
Jeszcze to musisz?
A to tam malutka kanapeczka. Jak to się zmienia wszystko, nie? Że za kilka tygodni
No, będziesz myślał, ale w ogóle, no.
zjadłem to z takim smakiem, nie? To jest tak, że chcesz coś osiągnąć, chcesz coś mieć, marzysz o tym, myślisz o tym obsesyjnie, dążysz do czegoś, masz to, nagle satysfakcja mija.
To już nie wydaje się takie fajne nawet.
No.
No bo to chodzi o mózg. O to, jak działa dopamina, ta myśl nas nakręca, że chcemy coś i do tego dążymy. A jak to mamy, tak, to myślę, że chcesz zdobyć.
Chęć zdobywania po prostu. Szczególnie u ludzi takich ambitnych, wiesz, którzy po prostu bardziej cieszy się proces niż samo osiąganie sukcesu, nie? Tutaj gdzieś na ekranie macie dokładną ilość kalorii, jaką zjadłem dzisiaj. Dochodzi 15. Myślę, że dobijemy jeszcze jakimś deserkiem i będziemy kończyć challenge.
Potem
No i słuchajcie, jak ja to mówię, dzień bez owsianki jest dniem straconym. Dlatego 100 gramów owsianych, 120 gramów banana, 35 gramów masła orzechowego, trochę malin, 35 gramów płatków, Chocapic plus churrosy i na deser Maxi King. Owsianka ma 1250, przekraczamy dyszkę, jest godzina 16:50. Biorę się za jedzenie. Już nie jest taka dobra. Zimne, mrożone malinki robią robotę w tej sytuacji. Już sama konsystencja płatków owsianych po zjedzeniu prawie 9000 kalorii jest kontrowersyjna. <laughs> Że tak powiem. Ale jedziemy, nie ma lipy. Wszystko musi być uczciwie zjedzone. Tak jak przed chwilą wspomniałem, jest przed 17, także mój dzień jedzenia się nie kończy. Na tym co prawda zamykamy materiał, ale zapraszam do siebie na Instagram. Tam w dniu premiery materiału udostępnię z mojego fitatu makro, jakie zostało dziś pochłonięte, oraz swoją wagę i check form z poranka dzisiejszego i wagę i check form z dzisiejszego wieczora po zjedzeniu ponad 10 tysięcy kalorii.
Nie ma wymiękania. Wszystko zostało uczciwie zjedzone. Makro na ten moment 365 gramów białka, 500 gramów tłuszczy, 1000 węglowodanów. Godzina 17:01. Dziękuję za dotrwanie do końca i zapraszam na kolejne materiały z serii Road to Olympia, już bardziej cywilizowane, wówczas jedzenia będzie dużo mniej. Dziękuję, do zobaczenia.